Cześć. Zastanówmy się chwilę, gdzie nasza parabola, gdzie nasza funkcja kwadratowa, bo tutaj mamy taką funkcję kwadratową, ma punkt przecięcia z osią y. No i żeby to zrobić, warto by się zastanowić, czy w ogóle jakąś współrzędną tego punktu przecięcia znamy. No i dobrze jest, i ja to zawsze powtarzam, że jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o rysunek. Dobrze jest sobie przygotować jakiś rysunek poglądowy gdzieś na marginesie, gdzie zauważymy pewne, pewne rzeczy. Dobra, no to przygotujmy układ współrzędnych i w tym układzie współrzędnych pi razy oko narysujmy sobie tą parabolę. Jeszcze oznaczymy x, y. Żeby to chociaż troszkę miało ręce i nogi, no to zauważmy, że a jest dodatnie, zatem ramiona będą skierowane do góry i narysujmy tą parabolę tak, żeby zobaczyć gdzieś jakiś punkt przecięcia z osią y. Ramiona skierowane do góry, no i mamy punkt przecięcia. Zaznaczmy go sobie wyraźniej i po zaznaczeniu, co my możemy o nim powiedzieć? Po pierwsze, że współrzędna x-owa jest równa zero. No druga sprawa, że mamy jakąś współrzędną y, której właśnie nie znamy i ją musimy wyznaczyć. A co to znaczy? Spójrzmy jeszcze raz na równanie. W równaniu mamy dwie niewiadome. X i zależne od x y. Ale mamy wartość tego naszego x, ten argument. Podstawmy zatem do równania i co się okazuje? Będziemy mieli coś takiego. Y równa się dwa razy zero do kwadratu plus pięć razy zero minus dwa. Tutaj te dwa pierwsze elementy, mnożenie przez zero powoduje, że, że nam się zerują. Zostaje nam tylko i wyłącznie minus dwa. Czyli współrzędne przecięcia z osią y dowolnej funkcji, nie tylko funkcji kwadratowej, to zero, ten nasz argument x równy zero, oraz y, który jesteśmy w stanie wyznaczyć, jeżeli podstawimy sobie do równania tej funkcji argument równy zero. Zauważ jeszcze jedną rzecz, że w tym przypadku, w przypadku funkcji kwadratowej, współrzędna y miejsca przecięcia jest równa c. Czyli ogólnie możemy zapisać, że nasz punkt przecięcia ma współrzędne zero, c. Gdzie oczywiście c sobie odczytamy z równania ogólnego funkcji kwadratowej. Ax kwadrat plus bx plus c. Właściwie to wszystko. Jeżeli pomogłem, łapka w górę i zapraszam do innych materiałów. Cześć.